Cześć kochani, przychodzę do Was z rozwinięciem tematu decyzji, który poruszyłam w moim pierwszym filmie na tym kanale. Takie wiadomości, które do mnie przyszły, że decyzje podejmujemy, podejmujemy, tak, podejmujemy, z dwóch obszarów możemy podejmować. Albo z umysłu, albo z serca, z poziomu serca. <laughs> Z umysłu to są wszystkie te decyzje, które podejmujemy, takie, które, że wiecie, musimy coś zrobić, trzeba tak to zrobić. Natomiast na samą myśl o tym, że my mamy to robić, to my aż się w sobie tak, wiecie, tak, że tak coś nas zatrzymuje, tak, tak nas, yy, tak nie chcemy tego zrobić. Tak naprawdę my tego w ogóle nie chcemy zrobić. Natomiast my robimy to yy, dlatego, że właśnie trzeba, że należy. Tak jakby coś takiego i tak naprawdę to są decyzje z lęku. Tak, to są decyzje z lęku. Jak my sobie to tak yy, prześwietlimy i tak naprawdę spojrzymy na to yy, z boku, to to są decyzje podejmowane z, ręku, yy, z lęku. Natomiast decyzje, te, które podejmujemy z poziomu serca, to są decyzje, które po prostu jak na, same, na samą myśl o tej decyzji, że my to mamy zrobić, no to my już się cieszymy. <laughs> Już mamy uśmiech, radość i po prostu czujemy całymi sobą, że, że tak, że to jest to, to jest to, co chcemy zrobić, że to jest właściwe. I to jest takie właśnie takie, takie wiecie, taki, taki luz, taki spokój, uśmiech i radość dosłownie. Ta, ta decyzja z serca to nam daje, że my po prostu nie wiemy, ale mamy zaufanie, że po prostu będzie jak najlepiej, ponieważ daje nam to radość i my nawet na pierwszy rzut, jeśli nie daje nam to taki, wiecie, ta, ta decyzja, w ogóle myśl o tym, że mamy podjąć taką decyzję, że mamy to zrobić, na pierwszy rzut może nam nie dawać takiego, wiecie, od razu spokoju. Może nam się wydawać nawet, że kurczę, no okej, no cieszę się, ale, ale, ale jeśli to nie wyjdzie, a jeśli to, a jeśli tamto, wiecie, to już umysł zaczyna nas tutaj nakręcać na to, co się może w ogóle wydarzyć, ale tak naprawdę, jeśli my podejmujemy to, tą decyzję z poziomu serca, z takim pełnym zaufaniem, że okej, ja nie muszę wiedzieć jak, nie muszę wiedzieć gdzie, nie muszę wiedzieć kiedy, ale robię tak, bo czuję całą sobą, całym sobą, że to jest właściwe, to po prostu idziecie za tym i robicie to. I powiem Wam, że to są najlepsze decyzje Waszego życia. <laughs> Naprawdę. Najlepsze decyzje Waszego życia. Wszystkie decyzje, które podejmujemy na co dzień z umysłu, czyli właśnie, no nawet nie wiem, wiecie co, to nawet sobie bardzo prosty przykład. Wstajecie rano do pracy.
I teraz, jak wy się czujecie? Wstajecie i jesteście zadowoleni, kurczę, fajnie, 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 że mogę to znowu zrobić, ciekawe jak to wyszło, wiecie, taki, taki macie flow, że już nie możecie, nie możecie się doczekać jakby tej waszej pracy i tych efektów, czy w ogóle tego działania w tej pracy. I, i, i tacy, wiecie, że na samą myśl to wy po prostu aż macie więcej energii, nie? Że tacy pobudzeni jesteście, yy, macie taką chęć do życia, w ogóle do działania, yy, do bycia, do bycia, po prostu do bycia. Czy właśnie macie to uczucie, że o, muszę, muszę iść do, do pracy, wstaję, że rano, no i właśnie, no i, no i tak wiecie, <laughs> jakoś się czołgasz do tej łazienki, żeby się ogarnąć i wyjść z tego domu, tak? Czy nawet czasami nawet nie musisz wychodzić z domu, ale jeśli masz podjąć czynność, która nie sprawia ci przyjemności, która ci nie daje radości, to to cię po prostu jakby, wiecie, zatrzymuje. Zatrzymuje, to powoduje, że wy na samą myśl to w ogóle nie potraficie się do siebie uśmiechnąć w lustrze, tak? Spojrzeć nawet na siebie czasami nie macie siły. Tylko po prostu już myślicie o tym, okej, czy to się nie zadziało, czy tamto wszystko jest okej. Jakby wiecie, ta kontrola nad tym jest, tylko że to już nie jest i też jakby myśl o tej pracy jest, bo to też tak, żeby nie było. Ta myśl o tej pracy jest. Natomiast to, że my tam znowu idziemy, albo to, że my mamy znowu to zrobić, podjąć działanie w tej konkretnej pracy, to nas po prostu zaczyna mm, osłabiać. I powiem Wam, że właśnie wiele osób, ym, wiele osób jakby stoi przed tym dylematem, bo teraz tak, ja nawet na przykładzie swojej pracy, swojego działania, to wiecie co, no jakby patrzę tak przez na, na przekrojowo <laughs> na, na, to, na te moje podejmowane prace, i które ja wykonywałam, no to każdy powiedział, nie no kurczę, super, fajnie, nie no naprawdę przyjemne i, i tak jakby ktoś z boku patrzył, to w ogóle ja, ja pracowałam, w sumie na studiach pracowałam właśnie w Sephorze, więc tam było też fajnie, miałam dostęp do mega drogich kosmetyków, perfumów, e, ogólnie taki naprawdę taki, no bardzo fajna to była praca. Natomiast dla mnie nie było super obsługiwanie jakby tych ludzi i myśl o tym, że ja mam tam, wiecie, pozostać i to robić przez resztę mojego życia, tylko ja obsługując tych ludzi, myślałam sobie i obsługiwałam ich też w taki sposób, w jaki ja w przyszłości będę tam obsługiwana. Tak, ja nawet właśnie ostatnio o tym myślałam, tak jakby miałam takie, wiecie, powroty, co ja w ogóle robiłam i co, ta, co te prace mi dawały jakby, tak?
I wtedy przychodziły te uświadomienia. Właśnie tak sobie pomyślałam o tej Sephorze, że ja mówię, kurczę, naprawdę tam było fajnie, natomiast właśnie ja już tam miałam pierwsze myśli, że ja nie będę do końca życia tam pracowała, ja nawet nie chciałam tam pracować do końca swojego życia, tylko właśnie miałam od razu te myśli, że ja tutaj będę kiedyś robiła zakupy. Ja będę tam robiła zakupy. Będę jednym z tych wielu klientów, które będę kupowała sobie te prestiżowe marki i kosmetyki, perfumy i tak dalej. Tą pielęgnację. I taka była moja myśl. Później właśnie moją kolejną pracą po Sephorze to była praca w banku, która też no kiedyś, <laughs> gdybym ja nadal mieszkała w moim rodzinnym miasteczku, no to po prostu byłoby, że złapałam Pana Boga za nogi dosłownie, tak? Super w ogóle praca w banku, no marzenie. No i w sumie na początku ja tak się cieszyłam też rzeczywiście z tej pracy, dopóki nie zobaczyłam od kuchni, na czym ta praca polega. I to pomimo tego, że jakby tych pieniędzy, tego wynagrodzenia za tą pracę, to to była praca, która kompletnie nie była zgodna z moimi wartościami. Kompletnie. Kompletnie. I to tak jakby ja też właśnie wiele osób to nawet yy, tak z rodziny, wiecie, jak się spotykaliśmy na jakichś spotkaniach rodzinnych, to każdy, ojejku, fajnie, Anitka, bo ty masz no przyjemną pracę i fajną pracę i, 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 i też fajne pieniądze jakby dostawałam za wykonywanie tej pracy. I ja się sama zastanawiałam, kurczę, Anita, o co ci chodzi? Czemu ty w ogóle, czemu ta praca ci nie pasuje, nie? Przecież no całkiem przyjemna i fajna praca. No tylko właśnie to tutaj, tutaj właśnie chodziło o te wartości. Ja nie będę się zagłębiała w ten temat. Natomiast no, kto czuje, ten będzie wiedział, albo kto pracuje <laughs> w tej branży, to, to będzie wiedział, o czym ja mówię. Kolejna praca, ja zawsze mówiłam, że po prostu już nie chcę po tej w banku, że nie chcę pracować w finansach, ale wiecie jak to jest. Przyciągacie to, o czym mówicie. To tak by tutaj yy, wszechświat nie rozgranicza tego, czy że właśnie, że ja mówię, że ja tego nie lubię, tylko on słyszy, że ja cały czas mówię finanse, finanse. Więc kolejna praca, która była, to była y, praca jako broker ubezpieczeniowy. No i to też całkiem fajna praca. Powiem wam, że ja akurat właśnie jeśli chodzi o moje pracę, to ja zawsze miałam tak, że nawet jeśli praca zapowiadała się, że będę coś musiała tam ciężkiego robić, to ja finalnie jakby dostawałam takie zadania, że ja naprawdę się nigdy nie przepracowywałam. To ja muszę powiedzieć, że ja mimo tego, że potrafię ciężko pracować, to ja nigdy się nie przepracowywałam w tych moich pracach, że jakby to jakby wiecie, że ja nie rezygnowałam z tych prac, dlatego, że tam było mi tak ciężko i tak trudno, tylko po prostu jakby właśnie ja patrzyłam od tej zupełnie innej strony, że one mi coś tylko jakby pokazywały, tą moją dalszą drogę, w której, w kierunku której ja właśnie zmierzam. I praca u brokera ubezpieczeniowego, no też całkiem fajna praca, przyjemna, tak. Tam już jakby zarobki nie były aż takie spektakularne jakby w, w poprzedniej mojej pracy. Natomiast no, sama praca była całkiem przyjemna, fajni ludzie, no nowe doświadczenia. No całkiem fajnie, taka po prostu poprawna praca, tak. <laughs> Gdybym się uparła, też mogłabym tam cały czas pracować. Natomiast ja wiedziałam, że ja, ja po prostu tam zaczęłam się z czasem nudzić. Nudzić. Ja jestem osobą, która lubi jakby, wiecie, zdobywać ym, i wiedzę, i doświadczenie, umiejętności, tak, jak na przykład, nie wiem, z kimś rozmawiam, yy, poznaję kogoś nowego i wchodzę w jakąś dalszą rozmowę i schodzi na temat tego, czym on się zajmuje, to ja właśnie nie jest tak, że on pracuje, że ktoś mi powie, na przykład pracuje w tej firmie, tylko właśnie na przykład zapytam, że czym on się tam zajmuje, tak, i na czym to polega, bo ja, to nie jest moja cieka-, że jestem ciekawska odnośnie tej osoby konkretnie, tylko właśnie ja poszerzam w ten sposób swój światopogląd, tak, że ja wiem na przykład, że są inne działy, na czym ja się nie konkretnie, nie muszę kompletnie znać, czy inne zajęcia, natomiast ja jakby właśnie wiem, że takie coś jest i wiem, tak wiecie, bardzo ogólnie, ale na czym to polega. I to jest, ja, ja po prostu takie coś lubię, jestem taką osobą i, i e, lubię to. Więc ta praca takie, tak jakby się w pewnym momencie zatrzymałam, ja tam już po prostu no kompletnie, kompletnie się nudziłam. No i przed czas na moją taką pracę właśnie tego z taką jakby, o której ja sobie zawsze marzyłam, wiecie, właśnie jak byłam taką dziewczynką, nie małym zupełnie dzieckiem, no bo byłam w podstawówce i tak sobie to wyobrażałam, że ja właśnie pracuję, wchodzę w takich, wiecie, garsonkach. <laughs> Do tej pory się z tego śmieję po prostu, bo <laughs> jak ja słyszę słowo garsonka, to od razu po prostu z mężem patrzymy się na siebie i ze śmiechu pękamy. I, i, i w szklany budynek po prostu, że on jest taki w centrum miasta dużego. No i właśnie taką pracę miałam, tak? <laughs> I ta praca mi uświadomiła, że no okej, ja mogę tą pracę właśnie wykonywać, tak jak mówiłam w poprzednim filmiku, że ja mogę tą pracę wykonywać, no i super, tylko że ja po prostu to nie jest kompletnie to, jakby wiecie, tak doszłam do tego swojego szklanego sufitu, że zobaczyłam, że to kompletnie nie, na tym, nie o to mi chodzi. Kompletnie nie. I wtedy zauważyłam też, że to były właśnie te moje decyzje podejmowane jeszcze z umysłu. Z umysłu dosłownie, tak. Że to takie było jeszcze yy, jakby udowadnianie samej sobie, że ja potrafię, że ja umiem. Yy, takie też jakby właśnie, wiecie, takie, jak to ładnie ująć, mm, Tak chciałam jakby uzupełnić to poczucie własnej wartości. Wiecie, bo to, to, się, to się wszystko o to tutaj jakby rozbija. E, tylko że zobaczyłam, że to właśnie no, nie takim kosztem i że to wcale mi jakby nie uzupełnia tego braku w środku, tak? I ja wtedy właśnie naprawdę, jak zaczynamy podejmować te decyzje z pola serca, tak? Czyli właśnie zaczynamy się cieszyć na myśl, że mamy coś zrobić, no to po prostu to, to naprawdę, to jest tak, że my jakby naprawdę nie dosyć, że poszerzamy swój światopogląd, to my też jakby zupełnie kreujemy zupełnie inne życie. Takie właśnie lekkie i przyjemne. I wcale to nie, nie, nie mówi o tym, że my mamy od razu tutaj, wiecie, ciężko pracować. Właśnie chodzi o to, żeby podchodzić do pracy z luzem, że praca sama w sobie, ona naprawdę może być taka totalnie na luzie. Miła, przyjemna, gdzie my się spełniamy, realizujemy. Wszystko to robimy i mamy do tego właśnie odwagę. Słuchajcie. Mamy do tego właśnie odwagę. I ja w kolejnych filmikach yy, będę mówiła o tym, jak ja w ogóle, bo wiecie, żeby podjąć pewną decyzję, teraz ktoś powie, a łatwo ci się mówi, tak, no bo ktoś tam sobie wyobrazi, każdy na swój sposób, ile osób mnie obejrzy, tyle sobie wyobrazi na swój sposób, yy, jak ja żyję. <laughs> Jaka jestem, jak ja żyję, co ja wiem i potrafię, tak? Yy, natomiast, yy, żeby podjąć decyzję z poziomu serca, trzeba zbudować jakby pewien, dojść do pewnego poziomu energii w sobie. Bo jeśli my właśnie tacy jesteśmy drenowani i cały czas jakby zmuszamy się do pewnych działań, to te działania wymagają od nas po prostu mega dużo energii, tak, do działania. Bo my się wypalamy, to nas nie nakręca, my się wtedy jakby nie wzbogacamy i to nas nie wypełnia, tylko my się wtedy wypalamy. Ta energia po prostu z nas jakby ulatuje. I żeby podjąć pewne działania, trzeba wejść na pewien poziom energii w sobie, zbudować po prostu ten poziom, bo to tak mówię wejść, ale to po prostu my w sobie mamy uzupełnić poziom tej energii, tak żebyśmy my mogli podejmować kolejne działania. Właśnie mieli odwagę do podejmowania tych działań z poziomu serca, tych, które sprawiają nam przyjemność. Bo wiecie co, jak sobie tak każdy z nas uzmysłowi, powie, że no okej, ale przecież no ja robię to, co sprawia mi przyjemność, ale to nie chodzi o to, że my ma, to ma być pojedyncza rzecz, tak, że ja wyjdę na spacer, fajnie, zaczynam od tego, Ale to już chodzi o takie grubsze działania. Właśnie tak jak praca, dom, samochód, nie wiem, wiecie, takie po prostu życie. Czy nawet decyzja o tym, jak będziemy żyli, czy my chcemy mieszkać w domu, czy kupujemy po prostu wana i podróżujemy, co jest teraz też bardzo modne. I też jak sobie na to spojrzymy, ile to wymaga odwagi, słuchajcie. Bo to się łatwo mówi i łatwo ogląda kogoś, kto na przykład właśnie no, spakował całe swoje życie i rodzinę, członków rodziny do wana i podróżuje, tak? To się fajnie ogląda. Ale wiecie, podjąć taką decyzję i wsiąść do tego wana, no trzeba mieć odwagę. Trzeba mieć odwagę po prostu. I dlatego ja w kolejnych filmach będę mówiła o tym, na swoim przykładzie, tak jak mówię, to jest bardzo takie personalne, tak? Na swoim przykładzie będę mówiła, w jaki sposób ja podnosiłam poziom energii u siebie, żeby właśnie dojść do tego momentu, gdzie z poziomu serca odważnie, no to nawet, wiecie, ja już nawet nie myślę o tym, że to jest odważne, tylko ja po prostu wiem, że w inny sposób nie mogę zadziałać, że ja mam to zrobić i nawet jakbym się sprzeciwiała, to ja <laughs> po prostu wiem, że mam to zrobić i ja to zrobię, tak? I nie mam jakby żadnego oporu już przed tym, żeby to zrobić. Dlatego serdecznie Was zapraszam, kto będzie miał ochotę posłuchać na kolejny film. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło i życzę odwagi w podejmowaniu decyzji odważnych. <laughs> Pa, kochani, cześć!